Witajcie, obywatele Onion Republic. Dzisiaj w kolejnym odcinku inwestuję 500 plus, kolejne 500 zł z transferu społecznego, socjalnego, z waszych podatków. Tutaj zabieram sobie 500 zł, żeby sobie to wrzucić. Nie ma darmowych obiadów, więc dawajcie 5 stów. Ja sobie wrzucam to, wyprowadzam z naszego raju, z naszego paradise, z naszego Onion Republic pieniądze na, jak w Tropico, do banku szwajcarskiego to było, nie? Do szwajcarskie konto to pamiętam było coś takiego. Ja wyprowadzam na amerykańskie konto, do brokera z Izraela, do eToro, żeby kupić jakąś spółkę i dokapitalizować wielkiego Big Techa. Bo dzisiaj właśnie będą powody, dla których kupuję Facebooka. Trzy powody, dla których kupuję Facebooka. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania.
Była łokieć inflacja, w nocniku twoja ręka. Od nowych podatków dupa pęka. To nie Tropico, a polskie Danse Macabre. Było bilion długu, abracadabra. 2 miliardy telewizja u Kurskiego fiesta. Więcej gazu przebijemy Kanye Westa. Prezydenta! Cała Polska krzyczy więcej! Prezydenta! Emeryci leżeć krzyże! Prezydenta! Żreć cebulę al dente! Prezydenta!
Zapraszam was bardzo serdecznie do komentowania i dawania łapy w górę. Dzisiaj Facebook, moi drodzy, 343 dolary w tym momencie, ale to nie ma znaczenia, bo te 500 zł wrzucamy na lata, na to, żeby po prostu tam się kisiło. Dzisiaj właśnie zrobiłem, już zlecenie ustawiłem na poniedziałek, 130 dolarów, no bo troszkę dolar podrósł, więc no ile to powinno być teraz? 500 dolarów. 500 dolarów, 500 zł przez <laughs> 500 dolarów, ja, ty byś chciał. 98 to jest no 125, więc w ogóle powinienem mniej zrobić. Oszukano mnie, to zmieniamy na 120, skasuj zamówienie rynkowe, halo. I zrobimy nowo, 125 dolarów powinienem teraz właśnie kupować. Tak właśnie traci na wartości <laughs> 500 plus. Więc 125 dolarów, 500 zł, 0,36 jednostki akcji Facebooka. To, co właśnie bardzo lubię w eToro, to jest to, że możemy kupować te 0,30, 0,08, 0,0, 0, 0,0001 Berkshire Hathaway i taką właśnie ekspozycję chcę mieć tej spółki właśnie dzięki temu, że na eToro można te cząstki kupować, no to można mieć ekspozycję na właśnie wielkie giganty, bo dużo osób mówi, o nie, one są za drogie, nie? Ale właśnie też tak z krypto jest, nie? O nie, to jest za drogie. Właśnie, a może być jeszcze droższe, nie? Żeby nie bawić się w jakieś teraz small capsy w tej fazie hossy. Bo przy takiej korekcie, którą mamy teraz na rynku, co Facebook skorekcił z 50 dolarów, 50 dolarów, albo i więcej, No nie wiem, ile tu było, pewnie około 400 dolarów było wtedy, pewnie kapitalizacja dotarła do 1 biliona. No tak jest korekta na taką tutaj, to postanowiłem tutaj wrzucić te 500 zł i łapać Facebooka, bo ja jestem, pomimo tego, że oczywiście dużo osób teraz powie, a jak to można inwestować w takie spółki, które gromadzą twoje dane i tak dalej. Ja tutaj nie jestem dla idei, już nie jestem dla idei, więc kupuję Facebooka, jestem tutaj, żeby zarobić. I sądzę, że Facebook da zarobić w następnych kilku latach. Jest to spółka naprawdę genialna. 3,3 miliarda użytkowników, którą można monetyzować na wiele sposobów. Oni teraz mocno wchodzą w VR, w AR, czyli rozszerzoną rzeczywistość, mają własny produkt Octopus. Oculus, nie Octopus, Oculusa mają. Mają, wiecie, dominują, jeśli chodzi o komunikację, mają WhatsAppa, mają Instagrama i Messenger Facebook, Facebookowego Messengera, więc komunikacja bieżąca, ludzie po prostu siedzą na tych komunikatorach, na tych portalach. Grupy, randki, sprzedaż, targetowanie reklam docelowo, mega dużo tutaj, wiecie, mega duży potencjał do monetyzacji obecnych użytkowników i jeszcze przyszłych. Może wrócą do tematu jeszcze jakichś kryptowalut, tak samo jak Twitter zrobił teraz tipowanie, to dawanie napiwków właśnie w Lightning Network, to może właśnie Facebook też wejdzie w kryptowaluty i też zwiększy dzięki temu jakiś profit, jakiś zysk. Mam tutaj kilka właśnie takich ciekawostek, typu na przykład, że patent opublikowali 30 września, jest już opublikowany ten patent, to jest ich patent właśnie na okulary, na lensy facebookowe, właśnie z rozszerzoną rzeczywistością, więc coś tam robią jeszcze za kulisami, dużo rzeczy się dzieje, więc to jest bardzo ważne, żeby widzieć, że przyszłość tam jest jakaś generowana, a jeśli na przykład takie akcje mają przychód, moi drodzy, to jest akurat kwartalnie, czerwiec 2021, no to mamy tutaj zysk 10 miliardów dolarów, a jeśli pokazałbym wam tutaj wyniki z poprzednich lat, no to oni mają rok do roku coraz wyższe przychody. Na chwilę obecną w 2020 roku pandemicznym 86 miliardów przychodu, no i prawie 30 miliardów zysku. Marża zysku netto 35%, wzrost z inwestycji 20,52%. Bardzo wysoka marża, jak na takiego giganta, co jest bardzo ważne, że oni po prostu mają kapitał na dalsze pomysły, dalsze tutaj zabawy w kolejne projekty. Na chwilę obecną 58 600 osób pracuje na całym świecie właśnie na tę spółkę. I jest to No i jest to potężna, potężna spółka, nie? Potężna spółka. Konkurująca, oczywiście, że ma konkurentów, nie? Mamy takiego Google'a, mamy przecież Amazon tak samo teraz mocno idzie w reklamy, więc są oczywiście konkurenci, duzi konkurenci. No i mamy tak, Facebook robi teraz tego Watcha, czyli zakładkę Watch, gdzie mamy użytkowników oglądających. To jeszcze nie jest to samo, co na YouTube, gdzie macie kanały i tak dalej. To jest gorzej zrobione według mnie, to jest bardziej pod TikToka, czyli mamy ten algorytm, który dobiera ci wideo i te wideo są takie no viralowe często, czyli zabijacze czasu, a na przykład na YouTube też oglądamy filmy, w których się z czegoś chcemy nauczyć, więc na YouTube jest takim na razie bardziej lepszym miejscem do wideo. No ale podejrzewam, że wiesz, będą inwestować w tą zakładkę Watch, w ten dział Watch, bo wideo jest jednym z lepszych, jeśli chodzi możliwości reklamowych. Więc podejrzewam, że będą mocniej cisnąć. Były też próby ściągnięcia streamerów z Twitcha i z YouTube'a, żeby streamowano również na Facebooku. Na chwilę obecną to się nie udawało na takim skalę, jakby chcieli. Był dużo, dużo zapłacili za na przykład polskich influencerów, żeby grali, a to tak no nie idzie tak jak na, wiecie, na tym Twitchu, nie? Na Twitchu jest najbardziej jakoś tak, nie wiem, intymnie, albo po prostu ten czas spędzony wcześniej w tej aplikacji no, zżył społeczność. Mamy oczywiście handel, sprzedaż, stories, mamy z Instagrama, również można udostępniać te właśnie wiadomości na Facebooka, no więc na Facebooku dużo osób siedzi cały czas, tworząc content, rozmawiając, dyskutując cały czas, cały czas. To jest do wykorzystania, do utrzymania i do rozwijania, do kolejnych tutaj możliwości monetyzacji. Tak jak widzicie, nawet Snapchat, wtedy pamiętacie, jak był wielki eksodus ze Snapchata na Stories, na Instagrama. Cały czas tak jest. W sensie Instagram bardzo mocno zdominował, tam są celebryci, tam jest już po prostu, Instagram jest bardzo ważny. Przypominam o tym, żeby właśnie, hej, przypominam o tym, że właśnie, żeby zaobserwować nas na Facebooku i na Instagramie. Jesteśmy jako Veto Media, zapraszamy Was bardzo serdecznie. Mamy fajne stories, mamy fajne posty robione tutaj przez nasz team, więc powinniście już pewnie zaobserwować nas. No i właśnie, mamy też tutaj artykuł Motley Fool, gdzie będzie Facebook za 5 lat. Mamy też to przetłumaczone przez ekipę Finansowej Edukacji, którzy wrzucili przetłumaczony tekst do swojego e-booka Darmowy Portfel Finansowa Edukacja, gdzie właśnie przetłumaczone są te wpisy i wrzucone do e-booka. Gratulacje, Joker, naprawdę. Genialne. Oczywiście mamy tutaj krótki opis, jakie tutaj mamy na przykład bazowe przychody, na przykład reklamy stanowiły 98% przychodów. To jest bardzo ważne, dlatego podejrzewam, że Facebook w najbliższych latach też będzie chciał trochę dywersyfikować, a trochę te przychody, szukać nowych tutaj branż. Co powiedziałem wcześniej, konkurencja od firm Apple, YouTube, ByteDance i Tencent, wiadomości social media, reklamy na innych tutaj portalach, no i TikTok, który zabiera też bardzo dużą część uwagi użytkowników, bo Bo po prostu aplikacja jest genialna. Ostatnio z żoną oglądaliśmy 2 godziny właśnie TikToki i algorytm jest tam no, przegenialny. Też jesteśmy na TikToku jako veto.media. Zapraszam bardzo serdecznie do obserwacji. Więc tak. Główna aplikacja Facebooka pozwala ludziom łączyć się, dzielić, wiadomo. Zaangażowanie użytkowników na głównej platformie Facebooka jest wspierane przez Newsfeed, który wyświetla algorytmicznie ułożoną serię historii i reklam dostosowanych do każdego użytkownika. Nie wiem, kiedy to się stało, ale pięknie odeszli od modelów widzimy wpisy znajomych na widzimy wpisy ludzi, których obserwujemy i z grup. Bo teraz o wiele mniej ludzi dzieli się własnymi przeżyciami, własnymi zdjęciami, historiami na rzecz właśnie wpisów ludzi znanych, celebrytów i wydarzeń bieżących, gdzie ludzie mogą komentować te wydarzenia, aniżeli właśnie widzieć content od znajomych. Instagram to społeczność dzieląca się zdjęciami, filmami, wiadomościami, umożliwiająca ludziom odkrywanie zainteresowań, które ich interesują. Ludzie mogą wyrazić sobie z siebie poprzez zdjęcia, filmy i prywatne wiadomości. No i Messenger. Facebook również oferuje również produkty wirtualnej rzeczywistości poprzez swój dział Oculus. To, co właśnie mówiłem wcześniej. No i pytanie właśnie, co dalej, nie? Mamy tutaj właśnie. Instagram jest dosyć według mnie <laughs> krowa gotówkowa dla Facebooka. Też tak sądzę, że Facebook jest, wróć, Facebook to jest jedno, to jest baza, ale Instagram to jest właśnie przyszłość. Dużo osób właśnie odchodzi, wiecie, od siedzenia przed komputerami i na przykład i tutaj korzystania z kompa, tylko właśnie aplikacje i aplikacje jak Instagram i TikTok będą mocno konkurować między sobą w najbliższym czasie. Nawet YouTube próbuje ten stories zrobić, żeby też ukąsić gdzieś tam ten ruch szybkich, krótkich wideo. Gdzie jest w ogóle Vine? Gdzie się podziewa teraz Vine? Vine chyba tam przespał to, że oni robili limit tam do 6 czy tam 10 sekund, a potem kiedy właśnie ktoś dał większy limit na wideo, to wszyscy gdzieś uciekli, nie? Dobrze, i teraz o Instagramie. Aby przyciągnąć więcej reklamodawców, ponad 3 miliony licząc, Facebook odsłonił narzędzie do promowania postów i oceny wydajności firmy bezpośrednio na Instagramie. Ponadto Facebook szuka również sposobów na monetyzację Instagram Stories, a dodanie funkcji Checkout do platformy jest krokiem w tym kierunku. Funkcja ta pozwala użytkownikom Instagrama przeglądać i kupować produkty od 23 najlepszych marek w Stanach Zjednoczonych, a wszystko to w aplikacji Facebooka. Ponadto solidne przyjęcie zakładki Explore, z którego korzysta ponad 50% użytkowników Instagrama każdego miesiąca, zwiększa możliwości monetyzacji platformy. Niedawno firma zaczęła umieszczać reklamy na zakładce Explore, co ma napędzać topline. Ja czekam na to, aż Facebook po prostu zrozumie, że NFT na Instagramie byłoby super rozwiązaniem, kiedy eksplorujesz na przykład aplikację, otwierasz właśnie w takiej zakładce Explore i masz tam na przykład wideo NFT i można kupić od razu te wideo NFT, kiedy na przykład albo bidować, w sensie aukcję podbijać i kupić sobie na przykład jakieś wideo. Tacy ludzie są. Albo na przykład właśnie bezpośrednia sprzedaż przez Instagram i przez Facebooka NFT przez celebrytów. To byłby taki sztos, gdyby to właśnie ogarnęli, żeby, czyli taka Kim Kardashian sprzedawała na przykład, tak jak Doda, jakieś NFT swoje przez Instagram, albo jakieś ktokolwiek może wystawić cokolwiek w formie właśnie wideo, grafiki, czy zdjęć, czy stories, cokolwiek. I ludzie mogą to kupić. W ogóle wszystko, co na Instagramie się pojawia, można by nagle kupić. Ludzie by mogliby sprzedawać swoje prace tu i teraz. To byłby taki sztos i otwarcie w ogóle przestrzeni do zarabiania, nie? A teraz po prostu jest wojna o pieniądz, więc why not? Ale odpłynąłem, prawda? Ale odpłynąłem jak zwykle. Więc Messenger i WhatsApp to kolejne niezwykle cenne nabytki. Facebook agresywnie pracuje nad monetyzacją możliwości prezentowanych przez swoje filie. Firma jest bardzo podekscytowana, ponieważ otworzyła aplikację Messenger, która ma ponad 1 miliard użytkowników dla deweloperów do tworzenia chatbotów, które pozwolą firmom rozszerzyć obsługę klienta i innych transakcji. Facebook przepisuje aplikację od podstaw, aby uczynić go najszybszym i najbardziej bezpieczną głównej platformy. To jest właśnie tłumaczenie z Motley Fool. Pracuje również przynieść end-to-end szyfrowania, rozwiązania end-to-end, szyfrowania i efemeryczność do zwiększenia doświadczenia użytkownika. Tu mamy właśnie temat rozszerzonej rzeczywistości i wirtualnej rzeczywistości. Na chwilę obecną właśnie wirtualna rzeczywistość nie rozwinęła się tak mocno, jakby mogła, przez to właśnie, że jest jeszcze ta bariera wejścia przez sprzęt. Więc musimy mieć sprzęt, który po prostu tą wirtualną rzeczywistość pokazuje. To jest dodatkowy zakup. Rozszerzona rzeczywistość według mnie jest tutaj lepszym rozwiązaniem i bawienie się w wirtualną, rozszerzoną rzeczywistość przez telefon. Myślę, że to jest też gdzieś tam jeszcze ten segment, który będzie się mocno rozwijał. Akurat jestem tutaj graczem Witchera Monster Slayera, mam 19 level. Jak chcecie, to wpisujcie swoje kody tutaj pod spodem, to was dodam. To no jestem zadowolony z tego, że to jest rozszerzona rzeczywistość i to polski projekt. I to jest coś, co wydaje mi się może się mocniej rozwinąć. Na chwilę obecną w rozszerzonej rzeczywistości w Witcherze, Monster Slayerze na przykład, nie widać do końca tych potworów. No nie, w sensie nie musisz mieć rozszerzonej rzeczywistości, żeby widzieć, ale możesz sobie na przykład właśnie włączyć taką rozszerzoną rzeczywistość na życzenie, na przykład w domu, kiedy na przykład jest jakiś potwór i żona na ciebie krzyczy i to włączasz sobie właśnie tego potwora na jej twarzy. <laughs> Dobrze, mamy podsumowanie tego tutaj wpisu. Facebook czerpie korzyści ze stałego wzrostu liczby użytkowników we wszystkich regionach świata, w szczególności w rejonie Azji i Pacyfiku. Zwiększone zaangażowanie w produkty takie jak Instagram, WhatsApp, Messenger i Facebook Watch jest głównym czynnikiem wzrostu. Przychody z reklam korzystają z trwającego zwrotu w kierunku e-commerce. Kluczowym katalizatorem jest silny balans i zdolność Facebooka do generowania przepływów pieniężnych. Facebook spodziewa się jednak, że tempo wzrostu przychodów w trzecim i czwartym kwartale 2021 znacznie spowolni w ujęciu sekwencyjnym. Facebook spodziewa się, że zmiany wprowadzone przez Apple w aktualizacji systemu iOS ograniczą możliwość śledzenia trendów aktywności użytkowników. W segmencie reklamowym Facebook ma silną konkurencję ze strony Snapchata i Twittera. Ponadto niepokoi rosnąca presja regulacyjna w Wielkiej Brytanii, w Zjednoczonych Emiratach Europejskich, Zjednoczonych Republikach Socjalistycznych, Republikach Europejskich, innych krajach. Akcje spółki od początku roku nie radzą sobie dobrze w branży. Facebook Incorporation jest największą na świecie platformą mediów społecznościowych. Dawajcie znać, co wy sądzicie, czy wy posiadacie właśnie swojego Facebooka, czy posiadacie Facebooka w swoich tutaj portfelach. Jestem bardzo ciekaw. No i co dalej, nie? Co dalej z Facebookiem? Jestem ciekaw, napiszcie koniecznie w komentarzach, moi drodzy. Jeszcze z takich kwestii pobocznych, no to mieli kilka pozwów, prawdopodobnie już są one w cenach, albo już są zapłacone, więc prawdopodobnie są w cenach. Wszyscy wiedzą już wcześniej, rynek wycenia werdykty. Ewentualnie oczywiście mogą być podczas ogłoszenia takiego werdyktu sądu, wiecie, zawirowania na 1, 2, 3%. No ale właśnie jaki mamy tutaj cel długoterminowy, no to dominacja światowa, zwiększenie udziału w rynku reklam na całym świecie, no i inne jeszcze rynki, które nie są eksplorowane przez Facebooka. Jestem ciekaw waszego zdania. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku Inwestuję 500+. Do zobaczenia.
Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.